Cześć, jest wtedy KeLaN. Dzisiaj jest trzeci dzień, już trzeci dzień jest daily. Także lecimy z tym daily dalej. Dalej pamiętam o tym daily, dalej robimy to daily, bo zawsze pamiętajcie, jak ja robiłem daily, to trwało 2 dni, po tak do 3 dni, tak dzisiaj jest trzeci dzień, zobaczymy, czy jutro mi się uda. Jutro uda, to będzie mój rekord daily, czyli 4 dni nagrywania odcinków dzień w dzień. Także dzisiaj znowu próbujemy przejść noc drugą w tej grze. Jeśli mi się nie da, no to zmienimy grę, żeby nie grać cały czas to samo. Znowu dwie próby będę mieć, gdzieś dwa razy będę mógł przejść tą noc, jeśli nie. W następnym odcinku zobaczymy inną grę, postaram się jakąś ciekawszą znaleźć, a nie tylko siedzenie w biurze i sprawdzanie kamer, bo to może być troszeczkę żmudne do oglądania. I zobaczymy, co z tego wyjdzie, także zapraszam do oglądania. A jeśli mi się dzisiaj w ogóle uda przejść tą noc, to jutro będzie następny odcinek z tej gry. Także lecimy. Noc druga. 12. No próbujemy, to spróbujmy. Nie mogę X-em? Nie. To mogę kliknąć, no dobra. I tak. Pierwsza kamera sprawdzać, trzecią kamerę sprawdzać, siódmą plakat. I to, i to. Dobra, tyle tak mi się wydaje, że wiem. Okej, okej. Ta muzyka jest, znaczy muzyka ten... Takie odgłosy w grze są tak creepy. O, widziałem cię. O, już. Okej, już jest blisko to typo.
Okej. Jak na razie mi idzie. Tak mi się wydaje chociaż. Co było? Co? Gdzie? Jak? Pierwsze podejście nie pykło. Dopiero druga noc. Tylko oni nie są za bardzo aktywni, możemy poczekać, by nie marnować tyle energii. Może jak on mi będzie do środka, to ja mam otworzyć do góry tą kamerę, w sensie wiesz, cyk cyk. Tak jak działał we FNAFie SL ten Freddy. Ten taki ten endoszkielet Freddy'ego. No, widziałem cię. Już tu jest.
Co znaczy to pukanie? Od tego pojęcia nie mam. Jezus, ale się przestraszyłem. Jezus Maria. No, nie pykło, czyli tej gry nie będziemy grać, jest po prostu dla mnie za trudna. Nie znam angielskiego, więc nie wiem, jak oni działają. Może kiedyś do niego wrócimy, nie wiem, zobaczymy. A ja wam dzisiaj dziękuję, to wszystko jest na dzisiaj. Jutro się zobaczymy znowu godzina 20, także czekam na was, do zobaczenia. I pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczkę, żeby dostawać powiadomienia oczywiście o nowych filmach. To tyle, cześć!